Dostałeś już zaproszenie do radości? Oczywiście, że tak. Każdy z nas je ma, gdyż nieodłącznym elementem powołania do świętości jest radość. Prezentujemy cykl audycji Radość Powołania, w której zaproszeni goście, księża, ojcowie, siostry zakonne i misjonarze dzielą się doświadczeniem swojej wiary i radości. Z księdzem Andrzejem Szpaczyńskim, ojcem duchownym Rzeszowskiego Seminarium, rozmawiają Karol Jaworski i Maciej Zawiślak.
Ksiądz Szpaczyński pochodzi z Nowej Wsi koło Czudca. Święcenia kapłańskie przyjął w 2010 roku i posługiwał w parafiach świętego Michała Archanioła w Rzeszowie, w parafii w Nockowej oraz w parafii Miłosierdzia Bożego w Sędziszowie Małopolskim.
Ojcze, ojciec duchowny, to brzmi dość enigmatycznie. Z pewnością posługa ojca nie polega na duchach, tak? <laughs> Jakby mógł ojciec wyjaśnić radiosłuchaczom, na czym polega praca ojca duchownego w seminarium w Rzeszowie. I ogólnie praca ojca duchownego jako formatora w seminarium.
Myślę, że tak najprościej, żeby nie wchodzić w jakieś takie skomplikowane formy tłumaczenia tej posługi czy tej pracy, bo to też jakaś jest forma pracy chyba, to jest bycie ojcem duchownym, to jest takie towarzyszenie młodym ludziom, którzy wzrastają w powołaniu do kapłaństwa, ale nie tylko do kapłaństwa. Trochę tak jak ojciec w rodzinie towarzyszy dziecku, swojemu synowi, który wchodzi w dorosłość, tak ojciec duchowny towarzyszy, pomagając, podpowiadając, będąc blisko właśnie młodym chłopakom, młodym mężczyznom, którzy wchodzą w powołanie kapłańskie.
I obecnie ojca posługa jest skierowana do roczników 1, 6 i 2, tak?
Dokładnie. To znaczy, myślę, że jestem tutaj <laughs> dla wszystkich kleryków, ale faktycznie mamy taki podział trochę dla usystematyzowania pewnych rzeczy, też dla pewnej przejrzystości, że jest nas dwóch ojców duchownych w seminarium i każdy z nich ma swój taki rocznik, którym się opiekuje, nazwijmy to tak prosto.
Powiedział ojciec powołanie. No właśnie, czym jest powołanie?
Bardzo dobre pytanie, bo to jest, myślę, po pierwsze to jest bardzo szerokie, szerokie pojęcie i jakby też tak próbuję na to odpowiedzieć w miarę prostymi słowami. Myślę, że powołanie to jest pewien sposób odnalezienia sensu swojego życia, drogi swojego życia. Mi też powołanie, jak tak myślałem nad tym tematem, kojarzy się z takim połączeniem dwóch pragnień, szczególnie w powołaniu takim związanym z życiem kapłańskim czy zakonnym, kiedy łączy się pragnienie człowieka z pragnieniem Pana Boga. Pragnienie człowieka, który chce pójść za Panem, za Jezusem Chrystusem i pragnienie Boga, który chce mieć tego człowieka blisko siebie. Oczywiście tak w szerokim znaczeniu, jak pewnie wszyscy wiemy, mam nadzieję, powołanie <laughs> jest właśnie szerokie, czyli jest powołanie do bycia mężczyzną, kobietą, bycia chrześcijaninem, ojcem, matką, a tak też szczegółowo powołanie do bycia nauczycielem, lekarzem, posługiwania w kapłaństwie, w życiu zakonnym.
Czyli najkrócej mówiąc, powołanie to jest chcę Pana Boga i musi się równać chcę człowieka. Gdybyśmy to mogli tak matematycznie zapisać.
Tak, tak. Myślę, że tak, że Pan Bóg powołuje, a człowiek wybiera. I tutaj musi być decyzja jakby po dwóch stronach, że Pan Bóg jest tym, który chce człowieka, ale też człowiek musi chcieć Pana Boga, ten powołany.
Proszę ojca, a w takim razie jak to rozeznać? Która droga jest tą moją drogą?
No to jest, myślę, też trudne pytanie. Ktoś kiedyś tak żartobliwie powiedział, że powołanie to nie kiełbasa, nie da się tego wyczuć. I właśnie jest tutaj kluczem to rozeznanie. Rozeznanie, które jest jakby badaniem siebie, badaniem swojego serca, swoich pragnień, ale badaniem też tego, czego Pan Bóg ode mnie oczekuje. Myślę, że to jest taki pewien proces, który zazwyczaj dzieje się nawet nie tyle miesiącami, co i latami, kiedy człowiek szuka odpowiedzi na to, do czego jestem powołany. Pierwsze to myślę, że Pan Bóg działa, pociąga człowieka do siebie przez pragnienie, przez działanie jakby takie pozytywne, zapraszając. Nie? Jezus zapraszał uczniów do tego, by za nim poszli. I pierwsze pytanie, jakie jest pragnienie mojego serca? Pragnienie, czy jest we mnie pragnienie czegoś więcej? I co to znaczy to więcej dla mnie? Nie? Tutaj też jest ważne poznawanie siebie, na ile siebie znam, na ile też znam swoje odczucia, swoje pragnienia, swoją historię.
Proszę ojca, a w Księdze Wyjścia znajdujemy taki opis powołania Mojżesza. I to, co mnie zastanawia, to to, że Mojżesz kilkakrotnie na wezwanie Pana Boga właściwie odpowiada negatywnie, może inaczej. Buntuje się, nie chce pójść, szuka wymówek. I stąd moje takie pytanie, czy powołanie jest taką rzeczywistością, która może budzić opór?
Myślę, że z pewnością, szczególnie wtedy, kiedy człowiek uświadomi sobie, do czego jest powołany. Gdybyśmy tutaj zawęzili trochę to powołanie do powołania do życia kapłańskiego, to wiąże się to po pierwsze z odpowiedzialnością, do jakiej Pan Bóg człowieka, jaką Pan Bóg człowieka też obdarza.
Dwa, wiąże się też z pewnym ryzykiem, czy sobie poradzę, czy dam radę, z ryzykiem też wchodzenia w pewną niewiadomą. Tak jak w przypadku Mojżesza, Mojżesz nie wiedział dokładnie, na czym będzie polegała jego misja. Wiedział, że ma iść do faraona, ale to dla niego właśnie było przerażające. Pójść dzisiaj do świata i głosić Jezusa Chrystusa może być dla młodego człowieka czymś takim przerażającym, czymś takim trudnym. Poza tym jest jeszcze to zderzenie ze swoją słabością. Nie? Tam jest, Mojżesz szukał wymówki w tym powołaniu, nawet kilka znalazł. Między innymi mówił, że nie jest wymowny, że ma problem z mówieniem, z jąkaniem. Znał swoje słabości, swoje ograniczenia takie czysto ludzkie i to też może być taką formą, takim problemem, czy taką rzeczywistością, która budzi w człowieku opór.
Tylko właśnie, to jest punkt widzenia człowieka, a jak wiemy, punkt widzenia Pana Boga jest zupełnie inny. I nawet czytając adhortację papieża Franciszka, w której pisze o powołaniu, mówi, że to jest najlepszy plan, jaki Pan Bóg ma dla człowieka. Już w pierwszym punkcie możemy przeczytać, że Pan chce od nas wszystkiego, a to, co oferuje, to życie prawdziwe, szczęście, dla którego zostaliśmy stworzeni. I proszę ojca, skąd taki opór? Skąd taki opór, że Pan Bóg oferuje nam coś najlepszego, taką wersję premium, wakacje all inclusive, a my jednak wybieramy coś gorszego?
Myślę, że opór może się brać stąd, że jest nam po prostu trudno zaufać Panu Bogu. Trudno przyjąć to, że On to, co chce mi dać, że jest dla mnie dobre. I to bierze się pewnie trochę z tego, że jesteśmy karmieni kłamstwem demona już od początku świata, jak od Adama i Ewy, że Pan Bóg nie chce dla mnie szczęścia ostatecznie, że Pan Bóg daje mi wymagania, Pan Bóg daje mi trudne przykazania, każe mi, nie wiem, pościć, modlić się i to jest trudne, to jest męczące. I ostatecznie On cały czas czegoś chce, ale nie chce dla mnie dobra, że nawet jeśli mi proponuje jakąś drogę, to tam będą same trudności, same kłopoty, same ciężary, że tam będzie tylko krzyż, nie wiem, nawet może i śmierć. Myślę też, że ten opór w tym takim przyjęciu planu Pana Boga może być też w tym, że jesteśmy takim pokoleniem, dla którego wolność jest tak ważną jakby cechą czy rzeczywistością, że wszystko to, co jest propozycją ze strony autorytetów, ze strony, nie wiem, na przykład Kościoła, Słowa Bożego, Pana Boga, może wiązać się z ograniczeniem, że plan, Pan Bóg daje mi plan na moje życie, znaczy, że ja muszę to wykonać, to jest jakieś ograniczenie, że ja nie będę mógł sam decydować. To też jakoś może być może być czynnikiem rodzącym opór.
Ale z drugiej strony przykład świętych pokazuje, że przyjęcie woli czy tego planu, jak ojciec powiedział, Pana Boga, mówiąc troszeczkę kolokwialnie, opłaca się. Jednak święci udowadniają swoim życiem, postępowaniem, że zaufanie Panu Bogu nie jest niczym łatwym, nie jest przyjemnym, ale jednak owocuje.
I faktycznie, gdy mówimy o powołaniu jako takim pewnym planie Pana Boga na życie człowieka, pewnym pomyśle, to może być, to właśnie wiąże się z takim zaufaniem Panu Bogu. I przypomina mi się tutaj taka scena, jak kilka lat temu byłem w Tatrach i na takiej małej górce na Gęsiej Szyi spotkałem takiego ojca z małym synkiem, może 3-4-latkiem. W każdym razie chłopak, który nie był za bardzo wprawiony w chodzeniu po górach, właściwie to w chodzeniu nawet. I było bardzo ciekawe, jak było takie małe wzniesienie, taka mała skałka i ten chłopiec bardzo chciał się wdrapać na szczyt. Ojciec stał obok i podpowiadał mu, gdzie ma stawiać nogi, gdzie ma się podeprzeć. I mówi mu, tutaj połóż nogę, tutaj nie, zrób krok do przodu, uważaj, zatrzymaj się, obróć. Jakby tak wskazywał mu, która ścieżka będzie najlepsza do tego, żeby wyjść na szczyt. I niesamowite było też, że ten chłopak ufał temu tacie i po prostu pozwalał się prowadzić. I ta jego radość, jak zdobył tę małą góreczkę, no była niesamowita. Taka więź między tym ojcem i tym synem i też to zaufanie. Myślę, że tak jest właśnie też w powołaniu, że Pan Bóg nie narzuca człowiekowi tylko jakiejś drogi, która jest właśnie najlepsza i tak po prostu trzeba, bo tak trzeba. Tylko Pan Bóg wie, jakie jest pragnienie serca człowieka, wie właśnie, zna ten szczyt, który chciałby człowiek zdobyć i jakby pokazuje mu palcem, słuchaj, idź tutaj, a tutaj nie idź, nie? Tutaj tą drogą jak pójdziesz, to zdobędziesz ten szczyt, a jak pójdziesz tą, to możesz spaść. Kluczem chyba jest tutaj zaufanie i też wejście w pewne ryzyko pójścia za tym głosem.
Powołanie to także jedna konkretna decyzja, którą podejmuje człowiek. Dzisiaj, ojcze, jak obserwujemy sytuację związaną z małżeństwem, z kapłaństwem, z różnymi formami powołań, jest problem, ponieważ ludzie nie chcą decydować na całe życie, boją się. Papież Franciszek mówi wprost, że mamy do czynienia z takim trendem jak kultura tymczasowości. Czyli zostanę księdzem, zostanę siostrą, zostanę mężem, zostanę żoną, ale tylko na jakiś czas. Młodzi ludzie, ale nie tylko młodzi, boją się zagrać wa-bank. Jak ojciec myśli, z czego to może wynikać? Czy to jest znowu ten problem ufności wobec Pana Boga, czy może ogólnie kultura, rzeczywistość, w jakiej żyjemy, utrudnia podjęcie tej ostatecznej i ważnej decyzji?
Myślę, że jedno i drugie. Faktycznie, kiedy człowiek myśli o powołaniu do kapłaństwa, czy też powołaniu świętości, to jest to pewna perspektywa bardzo długoterminowa. Nawet gdy myślimy o świętości, czy o tym, że ona się zrealizuje ostatecznie w niebie, no to To będzie kiedyś, a decyzję muszę podjąć dzisiaj. I faktycznie jesteśmy w takim społeczeństwie, czy w takiej kulturze, gdzie trudno podjąć decyzję, bo wszystko nas uczy, że zawsze mogę zrezygnować, zawsze mogę się wycofać. Mam krótką umowę na telefon, mogę zmienić szybko studia, mieszkanie, pracę. Nie ma z tym problemu. Więc skoro mogę zmienić sobie telefon, mogę sobie zmienić, nie wiem, współlokatora czy samochód i to mnie wiele nie kosztuje, to dlaczego nie mogę zmienić sobie, nie wiem, współmałżonka, sposobu życia, nawet światopoglądu, nie? To myślę, że tutaj się zazębiają właśnie te rzeczy i sposób myślenia dzisiejszego świata, od którego po prostu człowiek młody, stary, no nie ucieknie nikt z nas, nie? Bo to się, jesteśmy zanurzeni w tym świecie. No i też problem wiary, nie? Problem zaufania Panu Bogu. To są rzeczywiście, tak jak zauważasz, dwie rzeczy, które pewnie wpływają na człowieka młodego, z którą musi się zmierzyć, podejmując decyzję pójścia drogą kapłaństwa czy życia zakonnego, na przykład, albo też małżeństwa.
Czyli takim wspólnym mianownikiem dla każdego powołania jest ten mianownik wierności.
Tak, jak najbardziej. Każde powołanie, wejście na drogę powołania wiąże się z wiernością i chyba ta wierność jest też taką trudnością dzisiaj dla młodych i nie tylko w podejmowaniu decyzji. Trudnością, przed którą się nie ucieknie, ale też na tym polega dojrzewanie i wchodzenie w relację z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem, że się na tą wierność godzę.
Do tej pory mówiliśmy sporo o tych trudnościach związanych z powołaniem. A czy zdaniem ojca, może zapytam tak nieco prowokacyjnie, czy w ogóle można mówić zatem o radości w powołaniu, o radości z powołania?
Znaczy, powołanie jest częścią życia, a życie zawsze wiąże się z radością i z trudnościami. Myślę też, że w powołaniu, gdyby nie było radości w powołaniu, no to byłaby jedna wielka męka, jeden wielki trud i nie wiem, tylko by się kojarzyło z jakimś cierpieniem. Jeśli ktoś idzie tylko na przykład do kapłaństwa tylko z poczucia obowiązku, czy z poczucia nie wiem, jakiegoś Bożego nakazu, wypełnienia woli Bożej, a nie ma w tej odpowiedzi chcę, nie ma radości, nie ma pragnienia, to trzeba by się zastanowić, czy to jest dobra odpowiedź, czy to jest to powołanie.
A czy zechciałby ksiądz podzielić się i z nami, i z radiosłuchaczami tym, jak ksiądz przeżywa swoje powołanie?
No to jest bardzo szerokie pytanie też.
Mam nadzieję, że świadomie. Mam nadzieję, że świadomie i myślę też, że to miejsce, w którym jestem obecnie, w sensie seminarium, trochę mnie zaprasza do takiej refleksji, do zastanawiania się, co to znaczy być księdzem, co znaczy być powołanym. Ja się jakoś tak też cieszę, że te decyzje o wejściu na drogę powołania podejmowałem kilkanaście lat temu, najpierw idąc do seminarium, później prosząc o święcenia kapłańskie, jakby podejmując ostateczną decyzję i jakoś cieszę się, że nigdy tej decyzji nie żałowałem. Nigdy jakoś nie poddawałem jej w wątpliwość. Myślę, że Pan Bóg mnie też od tego trochę chronił, trochę mnie tak prowadził. Staram się przeżywać to powołanie tu i teraz, w takiej rzeczywistości, jakiej Pan Bóg mi pomaga, postawił. Staram się przeżywać to powołanie tu i teraz, w takiej rzeczywistości, w jakiej jestem. I faktycznie, tak jak tutaj mówisz, wiąże się ono, myślę, i z radościami, i z trudnościami. Wiąże się też z tym, że niejednokrotnie staję przed pytaniami, na które nie mam odpowiedzi. I wiąże się też z takim zderzeniem z własną słabością, niepewnością, grzesznością. Z tego się też cieszę, to nie jestem w tym powołaniu sam. I w takim znaczeniu, <laughs> że nie jestem bez Pana Boga, ale też mam wokół siebie braci, innych księży, bliskich, rodzinę, znajomych, którzy mi też w tym powołaniu pomagają, czy mi też towarzyszą.
No właśnie, bo jednym z tych obszarów realizacji powołania jest wspólnota. Wspólnota rodzinna, wspólnota małżeńska, czy tak jak w tym przypadku wspólnota seminaryjna. Jakie, ojcze, ma znaczenie wspólnota dla powołania?
Myślę, że wielorakie. <laughs> Po pierwsze, człowiek jest powołany do relacji, w sensie potrzebujemy drugiego człowieka. Ja potrzebuję drugiego człowieka. I nawet jeśli ktoś zostaje, nie wiem, siostrą w zgromadzeniu klauzurowym, czy bratem, czy mnichem w zgromadzeniu kontemplacyjnym, to potrzebuje też drugiego człowieka. W drugim człowieku spotyka siebie i spotyka też Pana Boga. Po drugie, wspólnota też jest takim elementem, który pomaga we wzroście wiary. Wiara nie jest czymś takim super prywatnym, super osobistym. Ona się realizuje we wspólnocie, razem w przeżywaniu jej, razem z drugim człowiekiem. Tak jak apostołowie byli od początku we wspólnocie, tak samo też tutaj. I myślę, że Pan Bóg też mi dawał takie różne wspólnoty, które mi pomagały w tym przeżywaniu kapłaństwa, przeżywaniu też powołania do bycia chrześcijaninem, mężczyzną, po prostu człowiekiem. I no, to jest taka pewna pomoc, choć wspólnota wiąże się też z pewnymi trudnościami.
Czyli każde powołanie, krótko mówiąc, jest dla.
Zdecydowanie jest dla mnie, ale jest też dla drugiego. Nawet mówi się o sakramencie święceń, że to jest sakrament w służbie bliźniemu, tak jak sakrament małżeństwa.
I chyba to, co też przypomina Jan Paweł II bodajże w Veritatis Splendor, że człowiek zrealizuje się tylko i wyłącznie dając bezinteresowny dar samego siebie.
Tak, takim właśnie podstawowym powołaniem też człowieka jest kochać i być kochanym. Trudnością jest rozeznać to, czy ta miłość ma być właśnie w małżeństwie, w kapłaństwie, w życiu wspólnotowym, czy w jakiejś innej formie, ale tak, bez miłości żadne powołanie nie będzie szczęśliwe, nie będzie spełnione.
A czy w życiu księdza jest miejsce na radość?
Myślę, że ona jest niesamowicie ważna. Ksiądz, który nie ma w sobie radości, powołany, który nie ma w sobie radości, to jakby trochę zaprzecza nawet chyba powołaniu. Myślę tutaj o radości takiej bardzo zwykłej, ludzkiej, na przykład o poczuciu humoru, czy o tym, że cieszą mnie zwyczajne rzeczy, jako po prostu człowieka. Nie wiem, lubię jeść jogurty albo jeździć w góry, nie wiem, czy też obejrzeć jakiś dobry film i to mi sprawia jakąś po prostu radość. I to jest, myślę, takie bardzo naturalne, że po prostu z momentem święceń człowiek, czy ten właśnie mężczyzna nie jest wypruty ze zwykłych odczuć, czy ze zwykłych radości, ale też samo powołanie daje taką, niejednokrotnie myślę, taką zwykłą ludzką satysfakcję, czy radość, na przykład radość z tego, że spotykam kogoś, kto odkrywa Pana Boga, nie wiem, albo na przykład w sakramencie pokuty widzę, że wraca do Jezusa Chrystusa i jakoś czuję, że to jest przy małym moim udziale. Radość z tego, że mam kontakt z ludźmi, którzy później przychodzą i mówią: proszę księdza, dzięki serdecznie za to kazanie, albo dzięki za to, że nam ksiądz pomógł w tej oazie, czy na KSM-ie, czy w jakiejś innej wspólnotce. To daje takiego dużego, dużego powera, dużej, dużej takiej siły i też takiej sensowności w życiu. I myślę też, że takie sytuacje zapamiętuje się na bardzo długo.
Mówił ksiądz też o takich zwykłych, prostych rzeczach. To ja w tym kontekście też chciałem zapytać, jak wygląda codzienność, taka zwykła codzienność w życiu księdza? Bo myślę, że my często mamy mylne wyobrażenie o życiu księdza, widząc go tylko w kościele na ambonie, od tej strony takiej zwyczajnej.
Ja tylko dopowiem, że ojcowie duchowni wstają pół godziny wcześniej niż my.
No, nie zawsze. Czasem zdarza się, że równo z pozostałymi. Myślę, że ta codzienność właśnie jest bardzo zwyczajna. Faktycznie, jak rozmawialiśmy wcześniej tutaj przed nagraniem, jest jakaś taka część życia księdza, która jest, nazwijmy to, sakralna, związana tak bezpośrednio z liturgią, z przepowiadaniem, z ołtarzem, ale ksiądz pozostaje cały czas zwykłym człowiekiem, który rano wstaje, idzie się wymyć, ubiera się, ma swoje jakieś hobby, ma swoje choroby, ma swoje różne trudne dni i radosne dni. <laughs> Przypomina mi się tutaj właśnie a propos tej zwyczajności, jak kiedyś byłem w sklepie odzieżowym i spotkałem znajomą rodzinę z dwójką córek i zamieniliśmy parę słów, co tam idziemy sobie kupić, co idziemy załatwić. I później 2 czy 3 dni później ci znajomi dzwonili i mówili, wie ksiądz co, nasze córki były w szoku, że ksiądz kupuje skarpetki. Ksiądz kupuje skarpetki, jak to możliwe? No tak, to jest <laughs> właśnie ta bardzo zwyczajna część życia księdza, która nie różni się właściwie niczym od życia zwykłego człowieka. Zresztą, no, czy ksiądz jest niezwykłym człowiekiem? No właśnie.
Ale jest coś takiego, że ten obraz księdza w naszym społeczeństwie jest troszeczkę przekłamany. To jest taki niedostępny pan ubrany w czarną szatę, mówiący mądrze bądź mniej mądrze z ambony, do którego boimy się podejść, zapytać, bo mamy takie poczucie, że to jest osoba, tutaj w dużym uproszczeniu powiem, oderwana od rzeczywistości.
To prawda, może być tak, że wielu z nas ma taki obraz księdza. I chyba zyskujemy niejednokrotnie więcej przy bliższym poznaniu, kiedy po prostu człowiek trochę <laughs> zaryzykuje, podejdzie, zapyta, kiedy porozmawia o zwykłych rzeczach takich codziennych. To jest, myślę, też bardzo potrzebne i ja się z tego niejednokrotnie cieszyłem po prostu, kiedy ktoś na przykład po mszy świętej, w zakrystii czy na kolędzie tak zwyczajnie, zwyczajnie zapytał, jak się ksiądz czuje, co tam słychać, albo porozmawiał po prostu o pogodzie, tak jak się nam zdarza w codzienności.
Nasza audycja niestety już dobiega końca, zatem czy może ksiądz zechciałby kogoś pozdrowić?
Jak najbardziej. Chciałem pozdrowić serdecznie wszystkich, których spotkałem w tych parafiach wymienionych wcześniej.
z parafii Świętego Michała Archanioła w Rzeszowie, Michała Archanioła w Nockowej i Miłosierdzia Bożego w Sędziszowie Małopolskim. Serdecznie pozdrawia były wikariusz ksiądz Andrzej.
Dziękujemy bardzo za naszą rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem był ksiądz Andrzej Szpaczyński, ojciec duchowny Wyższego Seminarium Duchownego w Rzeszowie.
Dziękuję serdecznie.
Żegnają się z Państwem i Maciej Zawiślak.
Karol Jaworski Życzymy dobrej nocy z Panem Bogiem.